Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Rosja ma swój cudzysłów Gelik, który powstał w latach dwutysięcznych silnikiem Forda i we, wewnę, wnętrzem z alcantary i skóry. dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Na początku dwudziestego pierwszego wieku w Rosji zaczęły pojawiać się małe warsztaty tuningowe, które starały się y, uczynić krajowe samochody bardziej komfortowymi i nowoczesnymi. Najczęściej modyfikowanymi by, był objęto Żyguli lub Wołgę, ale czasami uazy trafiały również w ręce rzemieślników. W ramach jednego z takich projektów klasyczny S U V został znacząco przeprojektowany i wystawiony na sprzedaż. Cena, jaka na ta, jak na tamte czasy wydawała się imponująca, sięgała dwadzieścia tysięcy dolców. Yy, przeczytaj i tak dalej. Rosja ma swój. Trudno uwierzyć, że ten samochód powstał na bazie zupełnie zwyczajnego U A Z trzydzieści jeden pięćdziesiąt jeden z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Wyjechał z fabryki z, dach, z dachem, namiotem, minimalistycznym wyposażeniem i as-, ascetycznym wnętrzem. Komfort kierowcy i pasażerów najwyraźniej nie był wówczas priorytetem. Podczas tuningu oryginalny silnik został zastąpiony dwa przecinek osiem litrowym silnikiem Forda z wytryskiem o mocy sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, położonym z, po, połączonym z pięciobiegową skrzynią biegów tego samego producenta. To połączenie sprawiło, że samochód stał się za-, zauważalnie bardziej dynamiczny. Zwolennicy wymyślili standardowe hamulce bębnowe natarczowe, y, y, montując dodatkowy system A B S. Mistrzowie zmodernizowali zawieszenie tylko częściowo. Zachowano sprężyny, ale dodano do nich sportowe amortyzatory. Układ kierowniczy ma teraz hydrauliczne wspomaganie. Kolejny zauważalny krok naprzód w porównaniu z wersją fabryczną. Z, z zewnątrz samochód otrzymał, y, tuningowy body kit, popularny na początku dwudziestego pierwszego wieku. Plastikowe listwy ozdobne, felgi aluminiowe i masywne, masywne chromowane lusterka nadały U A Z-owi bardziej nowoczesny wygląd. Z przodu zamontowano oryginalną atrapę chłodnicy skombinowaną optyką, prostokątne i, i okrągłe reflektory. Całość dopełniły stalowe osłony na obwodzie nadwozia.
W kabinie rzemieślnicy zamontowali nową deskę rozdzielczą, wielofunkcyjną kierownicę i fotele zagranicznego modelu. Wykończenie wnętrza wykonano ze skóry i alcantary, co jak na ówczesny UAZ wyglądało prawdziwie luksusowo. W bagażniku entuzjaści zamontowali uchwyt na karabin myśliwski, a w dachu zamontowano klapę. W rezultacie udało się połączyć w tym ułazie niezawodność radzieckiej technologii z wysokim komfortem modeli zachodnich. Samochód zachowywał swoją charakterystyczną brutalność, ale jednocześnie otrzyma, otrzymał funkcje, o których właściciele seryjnych wersji z końca lat osiemdziesiątych mogli tylko pomarzyć. I to by było już raczej wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo.